No to witajcie, akwaryści, Rafał Kozora z tej strony. Moi drodzy, przepraszam, że nie było filmu ostatnio, ale tak naprawdę nie za bardzo miałem wenę, poza tym miałem tam inne sprawy na głowie, ale no nie mogę Was zostawić, w związku z tym postanowiłem, że nakręcę, także no i szukałem pomysłu. Pomyślałem, to wynikało z rozmowy z moją znajomą, która się tam zapytała o glonojady, czym karmić, czy zbrojniki, czym karmić. Ja jej powiedziałem, że między innymi ogórkiem, arbuzem, brokułem i ona była zszokowana, jak to ogórkiem, jak to arbuzem, jakim cudem, Rafał. W związku z tym no, postanowiłem, że nakręcę właśnie film o tym, jak ryby jedzą i właśnie jak zasuwają arbuza. Tego arbuza zdążyłem w tym momencie włożyć. To jest przedszkole. Zobaczcie, tutaj na dole mamy, no te krasnorosty, nieważne. Tutaj mamy żłobek. Zobaczcie. Nie wiem, mogę bardziej przybliżyć, za chwilę Wam pokażę to trochę z innej perspektywy. Tutaj jest po prostu arbuz pełen małych kijanek. Tutaj mamy żłobek, a tutaj mamy przedszkole. Widzicie? Oczywiście zrobił się wielki zamęt, ja nie czyściłem się tego zbiornika, więc tam trochę jest osadu, trochę jest syfu, który się unosi. Trochę będzie nam on może w filmie przeszkadzał, no ale zobaczcie, co się dzieje. To jest tak naprawdę włożenie arbuza no na chwilę tak naprawdę, znaczy włączyłem kamerę na chwilę przed włożeniem tego arbuza do akwarium, właściwie do trzech akwariów. No ryby dostają szału i zawsze dostawały szału na arbuza, po prostu zasuwały od razu. I taka ciekawostka, tak jak do ogórka podchodzą oczywiście i zaczynają go jeść. Tak w przypadku arbuza ja się spodziewałem, że będą tu jeszcze jakieś wojny wśród tych młodych zbrojników, które po prostu będą dostawały pierdolca i będą się tłukły o miejsce na tym arbuzie. Jak widzicie, zarówno Snow White'y, zarówno L104, przegonimy je teraz, 144 czy czarnuchy, wszystkie po prostu ubóstwiają tego arbuza, zasuwają na nim i po prostu zjadają go z przyjemnością. Tak naprawdę, jak widzicie, zjadają go też molinezje i też już się przeganiają. Tutaj jest kilka molinezji plus gupiki endlery, standardy. I wszystkie ryby tak naprawdę, które pływają w tym malutkim baniaczku, w tym przedszkolu, no są zainteresowane właśnie tym arbuzem. Jak wiecie, ja jestem zwolennikiem tego, żeby karmić jak najbardziej naturalnie. To znaczy w przypadku zbrojników nie da się uniknąć oczywiście tabletek, dlatego też stosuję różne tabletki. Widzieliście o tym na jednym z moich filmów. Natomiast wtedy zawsze dawałem Informowałem o tym, że podstawą tak naprawdę i rzeczą bardzo ważną, mimo że robiłem film o suchych pokarmach, jest właśnie ogórek. Ogórkiem karmię dosyć często, arbuzem trochę rzadziej. No wiadomo, że też ze względu na okres, no nie zawsze te arbuzy są dobre. Akurat w tym momencie jest, powiedzmy, że na nie sezon jest ekstra. W związku z tym zbrojniki po prostu będą na nim zasuwać i będą na nim żerować. Generalnie zasada u mnie w domu jest taka, że jak się kupuje arbuza całego, to 3/4 jest dla rodziny, a 1/4 jest dla drugiej części rodziny, czyli dla rybek. One właśnie muszą dostać. No i zawsze mam pewność, że będą zachwycone z tego arbuza. Jak widzicie, po prostu przekrojony, w żaden inny sposób nie przygotowywany, oprócz tego, że usunięte zostały z niego pestki. No bo jednak potem jak zjedzą, to nie chciałem, żeby te pestki się tutaj walały. Nie chciałem ich zbierać i staram się zawsze w miarę możliwości jak najwięcej usunąć. I wystarczy włożyć do akwarium, oddalę troszeczkę, wystarczy włożyć tylko do akwarium kawałek arbuza, oczywiście ze skórką, tak jak widzicie. No i jest szał, szał pał. Te maluchy, teraz patrzę na dole, na to niżej akwarium i tam maluchy po prostu oblazły całego arbuza jak szarańcza, ale tu też wygląda to bardzo fajnie. W związku z tym powtórzę po raz kolejny, zawsze będę zwolennikiem, tak jak karmię pyszczaki i inne ryby jak największą ilością pokarmów nieprzetworzonych, czyli pokarmów najczęściej mrożonych. Tak w przypadku zbrojników, jak i pielęgnic z Malawi staram się dawać jak najczęściej właśnie pokarmy naturalnego pochodzenia. Właśnie ogórka, właśnie cukinię, właśnie arbuza. Niektórzy mówią, że ich zbrojniki nie chcą jeść cukinii, ale jedzą arbuza albo jedzą ogórka. Mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że w momencie, kiedy karmimy ryby różnorodnym pokarmem i na zmianę cukinia, ogórek, arbuz, brokuł, to uwierzcie mi, że te ryby będą z chęcią zjadać każdy z tych pokarmów. Jeżeli będziemy jednostajnie z pokarmów naturalnych dawać im tylko i wyłącznie ogórka, no to wiadomo, że one do tego ogórka się przyzwyczają i do cukinii mogą nie tak chętnie podchodzić. Natomiast u mnie zjadają i cukinię, i ogórka, i to nieważne czy długiego zielonego, czy tego tak zwanego krótkiego gruntowego, czy arbuza, czy nawet melona, truskawki. U mnie po prostu zawsze jest szał, jeśli chodzi o takie naturalne produkty, naturalne warzywa, naturalne owoce czasami. I zawsze ryby są zachwycone. Zawsze ryby są zachwycone i zawsze tak mniej więcej to wygląda. Powiem Wam, że w przypadku arbuza jest większy szał zawsze, aniżeli w przypadku ogórka. Zresztą, tak jak widzieliście na moich filmach, na pewno jak ryby siedzą na ogórku i jedzą ogóra, Z którego oczywiście po nocy zostaje po prostu skórka. Skórka albo nawet skórka z dziurami, bo jak wiecie, ja daję ogórka razem ze skórą, nie obieram go, dlatego że właśnie w tej skórce, w tej dokładnie skórce, o której mówicie, że są różne pestycydy, znajduje się najwięcej witamin, najwięcej wartości odżywczych dla tych ryb. W związku z tym ja po prostu ogórka myję i wrzucam. W przypadku arbuza skórkę i tak myję zawsze, bo to nie wiadomo gdzie to, kto to dotykał. Ale po prostu kroję i po prostu nabijam na widelec i wrzucam do akwarium. Mam nadzieję, że za jakiś czas pojawią się u mnie te nabijaki takie z gliny, ponieważ trochę mnie wkurza to, bo czasami to mam tych widelczyków tutaj w swoim małym fiszunku w tej hodowli tak z 10 się zbiera, a brakuje ich tak naprawdę w kuchni. No, a biorę je po prostu z kuchni, tak? No ale nikt nie krzyczy, w związku z tym bez żadnego problemu mogę ich używać, ale już mam oddzielne nabijaki. Nabijaki są o tyle fajne, że mają one zwykle taką dziurkę, przez którą można przewlec żyłkę i w momencie, kiedy przewlecze się przez tą żyłkę, nie trzeba moczyć łap, tylko po prostu wyciąga się nabijak. Nie jest to może jakoś tam bardzo upierdliwe, nie jest to może jakoś tam problematyczne, no ale jednak tej ręki do tego akwarium nie muszę włożyć, a pamiętajcie o tym, że jak wkładacie rękę do akwarium, to jednak dobrze, żeby ona była umyta pod bieżącą wodą ciepłą, żebyśmy mieli pewność, że żadnych pestycydów, żadnej chemii po prostu do akwarium nie przyniesiemy. Ja przestrzegam wszystkich, że wszyscy akwaryści, którzy tak naprawdę mają zegarki na ręku, tak jak ja, powinni mieć zegarki wodoodporne. Ja już się parę razy przekonałem o tym, że po prostu bezwiednie wkładam rękę do akwarium z zegarkiem, a zegarek staram się mieć zawsze na ręku, to znaczy czuję się bez niego jak bez ręki. W związku z tym wszystkie moje zegarki, które mam, są stuprocentowo wodoodporne, tam do 100-150 metrów. W związku z tym bez żadnego problemu mogę tą łapę do akwarium włożyć. Czy to coś wyjąć, czy to coś podać, czy to coś wyczyścić. W związku z tym ja zawsze o to dbam. Taka mała anegdotka, ale wiecie, akwagadki służą właśnie do tego, żeby gadać. Akwagadki służą do tego, żebym ja mógł powiedzieć, co o czymś myślę lub opowiedzieć Wam o czymś. Mam nadzieję, że nie ukrywajmy, sukces tego kanału właśnie jest dlatego, że potrafię i chcę mówić na nim na każdy temat. Więc nawet jeżeli wtrącam coś bardzo prywatnego, no to musicie mi to wybaczyć, ale taka jest właśnie tego specyfika kanału i to się chyba nie zmieni. No zobaczcie, widzicie? To jest właśnie to, o czym mówiłem Wam na wstępie kilka minut temu, czyli po prostu ryby dostają szału i zaraz się zaczną bić. Już się przepychają, jak tylko mogą. Ja oczywiście za chwilę postaram się im, znaczy postaram się, za chwilę ukroję jeszcze kawałek arbuza i im wpuszczę i im wrzucę do akwarium, dlatego że ja wiem, że z tego kawałka nic nie zostanie za godzinę. Tak naprawdę przy tej ilości zbrojników, które tutaj się znajdują, nie wiem ile tutaj jest, tych młodziaków. One już mają co prawda nawet po 6-7 cm, Ale na moje oko, tak jak w ogóle liczę, no to w tym przedszkolu jest około 50, może 60 ryb. Mimo że nie widzicie tego w tym momencie na filmie, bo kadr ustawiłem typowo na ten kawałek arbuza. No dobra, no to zobaczmy, jak maluszki, czy ten najmłodszy przychówek nasz zbrojnikowy, czy jest tak samo zainteresowany. No i jak widzicie, tutaj jest dokładnie tak samo. Dokładnie, patrzcie, no po prostu szarańcza, kijanki, które oblazły całego tego arbuza. Ja ponieważ tutaj ryb jest jeszcze więcej, ja tutaj ukroiłem taki bardziej płaski kawałek, taki trochę większy, żeby one po prostu miały większą, no, jakby przyczepność, większą powierzchnię do tego, żeby tego arbuza oskrobać. Natomiast szał jest olbrzymi. Teraz akurat spoglądam na akwarium z dorosłymi ancistrusami, w którym się jeszcze uchowało trochę młodych, które uciekły mi z groty. No sytuacja jest dokładnie taka sama. Tylko że tam akurat są naprawdę wojny o tego arbuza i były zawsze wojny, bo jeżeli 2 czy 3 samce się do niego przysysają, to wierzcie mi, że potrafią się o niego ostro, ostro tłuc. Zresztą postaram się Wam to pokazać. Akurat w przypadku tych młodziaków, które tutaj teraz widzicie, czy w przypadku przedszkolaków, które są wyżej w akwarium, nie ma tego problemu, że ja tam dotknę, zobaczcie, przysunę coś, ruszę pensetą, tam jest tylko jakieś tam zamieszanie i za chwilę wracają na tego arbuza. W przypadku dorosłych zbrojników one już nie są takie ufne i jeszcze potrafią uciec na dłuższy moment, jeżeli za blisko podejdę, dlatego postaram się ustawić kamerkę i po prostu nagrywać przez chwilę, żeby one po prostu nie zwiały z tego arbuza. Ale chcę Wam pokazać, że zarówno takie maluchy jak te, jak również podrośnięte zbrojniki, czy dorosłe zbrojniki, oczywiście lubią arbuza i wcinają go bardzo chętnie. W związku z tym, jeżeli macie tylko możliwość, żeby zawsze ten, jak pojawia się arbuz w domu, żeby ten kawałek usznąć i wrzucić do akwarium, dlatego że to jest fajny, naturalny pokarm. Jak widzicie, jest bardzo chętnie zjadany przez ryby. Dostają naprawdę szału. Mniej więcej takiego jak ja na punkcie mam lodów czekoladowych z posypką, tak chyba one lubią arbuza. I stwierdzam, że arbuz jest w ogóle najchętniej zjadanym przez nie przysmakiem. To znaczy ogórka też lubią, cukinię też lubią, brokuła lubią, truskawkę lubią. Może Wam nagram też inny filmik właśnie z truskawkami, bo jeszcze chyba są w sklepach, tak? Ale truskawki to już zdecydowanie od polskiego rolnika, tylko i wyłącznie. Natomiast jeżeli się uda, to nagram, jeżeli nie, no to może za rok, jeżeli sezon truskawkowy już się skończył. Natomiast dobra, robimy stop klatkę i zobaczymy, co tam nasze dorosłe Myślą o arbuzie. No dobra, moi drodzy, a co my tu mamy? My tu mamy, kurczę, no odezwałem się, od razu zaczęły schodzić. No po prostu, co za łajzy, mędy niemyte, które nie współpracują kompletnie. No po prostu, no tak, ale tu z tego co widzę to była samica, także ta samica nie chciała współpracować. A samice zawsze są oporne, każdego gatunku tak naprawdę. No dobra, to ja sobie postoję, pogadam, może trochę przybliżę. Właściwie to już przybliżyłem. O, zostawimy to tak i zobaczymy, czy te nasze zbrojniki wrócą szybciutko, te dorosłe, te nieśmiałe, czy wrócą do arbuza. Jak widzicie, młodziaki na nim siedzą i kurczę, musicie mi na razie uwierzyć na słowo, że znajdował się na nim samiec Super Reda plus samica L144, plus jeszcze samiec czarny. I bardzo żałuję, że nie nagrałem tego momentu, jak one się już tłukły, już się przeganiały od tego arbuza. No ale cóż, no. Ryby nie zawsze chcą współpracować, tak samo jak u wędkarzy, tak samo jak u akwarystów. A tym bardziej z tego, co widzimy u akwatuberów, którzy kręcą filmy o rybach. No. Uwierzcie mi, że złapać czasami fajne ujęcie to wcale nie jest nic łatwego. No nie chcą współpracować, nie chcą, nie chcą, ale widać, że te młodziaki podchodzą. Może ten samiec Super Reda się w końcu ruszy. One mnie widzą, niestety, także ja jestem brzydki, w związku z tym myślę, że one po prostu się mnie boją i tyle. A pamiętajcie, że ryby, które są w akwarium, widzą, co się dzieje na zewnątrz. No, ale widzę, że samiec Super Reda, no nie zrób mi stary wstydu. Nie rób mi wstydu i no podejdź do tego arbuza. No jeszcze kawałek, jeszcze, zacznij go jeść. O! Brawo, brawo on, dobra. Stary, obiecuję Ci, że dzięki temu, że pozwoliłeś mi pokazać, jak dorosły zbrojnik je arbuza, najbliższa samica przy tarle jest twoja, stary. Naprawdę, już Cię lubię. Ja no oczywiście żartuję, samicę sobie wybierze sam. Albo samicę jego właściwie. No, zobaczcie. I tutaj tak samo. Dorosłe, młode, wszystkie zasuwają arbuza. Tak naprawdę jak ja wyjdę i już będzie tu trochę spokoju w fishroomie, nie będę straszył tych ryb, no to ten arbuz, zapewniam Was, że zniknie bardzo szybko, a za chwilę się pojawią przy nim inne zbrojasy, które z taką samą przyjemnością jak te maluchy będą po prostu go wcinać. No i tutaj się zaczną wojny. Tu widzę, że podchodzi samica SPK. Podejdzie. O! I weszła samiczka L144. Widzicie? Już mamy dwa zbrojasy, dwa dorosłe zbrojasy, które zasuwają na arbuzie. No i oczywiście trochę głośniej się odezwałem i ten myk, czmyk do groty. No ale cóż, zwolnił miejsce przynajmniej dla innych. Także, moi drodzy, pamiętajcie, ja jestem zwolennikiem tego, żeby karmić ryby jak najbardziej naturalnym pokarmem i oczywiście Was do tego też zachęcam. Jeżeli my sobie lubimy zjeść zimnego arbuzika wieczorem albo na deser po obiedzie, nie odmawiajmy tego rybom. Naprawdę. One naprawdę będą go lubiły. Ja tak naprawdę nie widziałem filmu żadnego na polskim YouTubie. O, największy wąsacz przyszedł. To jest największy agresor i on naprawdę będzie przyganiał inne ryby.
Nie odmawiajmy rybom takiego naturalnego pokarmu, dlatego że co naturalny pokarm, to naturalny pokarm. A co pokarmy przetworzone, to jednak pokarmy przetworzone. O, i zaczyna się tutaj tak, jak się powinno dziać. I znowu się odezwałem i znowu zaczęły zwiewać. Także kończymy filmik, nie będę Wam przeszkadzał, znaczy nie będę im przeszkadzał. Serdecznie Was zachęcam do karmienia arbuzikiem glonojadów. Ja nie widziałem filmiku na polskim YouTubie, który by pokazywał karmienie ancistrusów właśnie arbuzem, dlatego postanowiłem, że to jest całkiem fajny temat do nakręcenia filmu. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeżeli karmicie swoje ryby właśnie takimi pokarmami jak arbuz, jak ogórek, jak cukinia, jak brokuł, a karmicie może jeszcze innymi pokarmami typu truskawka, mango, jabłko czy innymi, napiszcie mi o tym w komentarzu. Może jest jakiś owoc czy warzywo, które warto dawać zbrojnikom, wy macie dobre efekty z tego, a ja na przykład nie karmiłem jeszcze i nie wiem. A jeżeli nie karmiłem, no to bądźcie pewni, że spróbuję wtedy. Piszcie o tym w komentarzu, a jeżeli nie zalajkowałeś kanału, nie zasubskrybowałeś, koniecznie daj suba, dlatego że wtedy dostaniesz wszystkie powiadomienia o każdym nowym filmie. Także pozdrawiam, do następnej akwagadki.